Witam wszystkich zgromadzonych z tej strony Jakub Drzazga, to jest kanał o tym, jak skutecznie wykonywać robotę Scrum Mastera, Product Ownera albo Project Managera. Zapraszam na drugi odcinek z serii Zainspiruj Mnie Kuba. Dzisiaj powiem Wam o tym, jak dokonywać ciągłego usprawniania firmy, projektu albo w zasadzie dowolnego systemu. O ile ostatnio mówiłem o teorii ograniczeń na poziomie właśnie takim teoretycznym, to dzisiaj będzie to w praktyce. Dla tych, którzy nie oglądali ostatniego filmu, no zapraszam, żeby się z tym zapoznali, dużo, dużo lepiej kontekst złapią dzisiejszego właśnie odcinku. No ale dobra, do rzeczy. Dzisiaj opowiem Wam o algorytmie składającym się z pięciu kroków. No, w zasadzie będzie jeszcze bonusowy pierwszy, taki zerowy krok. I w tych pięciu krokach będziecie mogli dowolny system usprawniać. To, o czym będę mówił, ma swoją nazwę własną. To jest tak zwany Five Focusing Steps, ale również można to bardzo często znaleźć pod nazwą Process of Ongoing Improvement. Na potrzeby filmiku będziemy mówili o tym poogi. No i teraz obiecany bonus, czyli krok zerowy. Zanim zaczniemy usprawniać jakikolwiek system, najpierw trzeba sobie odpowiedzieć na jedno naprawdę ważne pytanie. W zasadzie jaki jest cel tego systemu? No i tutaj w zasadzie każdy Scrum Master, Project Manager, Product Owner, no dowolna osoba w zasadzie w organizacji powinna mieć świadomość, że no, ta organizacja po coś istnieje. No, najczęściej to jest właśnie zarabianie pieniędzy <laughs> teraz i w przyszłości. No i jeżeli na przykład oni wykonują jakieś działania i koniec końców w ogóle do tego nie prowadzą, no to mogliby się zastanowić, czy aby na pewno ich działania są skuteczne. Oczywiście, jeżeli jest jakiś Scrum Master w Scrum Teamie, no to też oczywiście powinien wiedzieć, że powinna jego, powinien jego zespół dostarczać więcej wartości biznesowej. No dobra, mamy za sobą już krok bonusowy, zerowy, możemy przejść do poogi właściwego. No i teraz, jeżeli chodzi o pierwszy krok, już nie bonusowy, tylko ten pierwszy krok właściwy, no to jest znalezienie ograniczenia. No tak długo jak nie będziemy pracowali na ograniczeniu, no zgodnie właśnie z teorią ograniczeń, jesteśmy skazani na lokalną optymalizację, na czubczyki. I przypomni mi się tutaj taka historia. Pracowałem kiedyś właśnie w projekcie, który wykonywał robotę dla Ministerstwa Finansów, no i został mi tam przedstawiony zespół, no w cudzysłowie scrumowy. No i tutaj ta taka ciekawa rzecz nastąpiła. Oni mi mówią, ci deweloperzy z tego zespołu, że no, programiści to w zasadzie mają już trzy sprinty do przodu robotę wykonaną, no a testerzy od trzech sprintów w zasadzie nie dostarczyli prawie nic. No i tu pierwsze, co się narzuca, no że w zasadzie Praca tych programistów, czy usprawnianie pracy programistów to są no, czubczyki. Lokalne optymalizacje jako system mają dostarczać, jako zespół jak najwięcej, a nie jakieś pojedyncze elementy. No i tutaj ewidentnie no, nie, nie da się tutaj ukryć, że no, ograniczeniem była przepustowość testerów. No, tak długo jak testerzy nie dostarczali, u nich się ta praca kotłowała, tak długo, tak długo cały system nie dostarczał nic. No i teraz przechodząc dalej do tego, co my możemy z tym poogi zrobić, jak już mamy zlokalizowane te ograniczenie, to może nastąpić tutaj tak zwana eksploatacja ograniczenia. No, to trzeba sobie uświadomić, że teoria ograniczeń pochodzi z produkcji, no i tutaj ta eksploatacja <laughs> może trochę brzmieć jak wyciskanie ludzi jak cytrynę. No nie o to chodzi oczywiście. Tutaj to jest, to jest też pewnego rodzaju tłumaczenie na język polski. No ale jaki tutaj najczęściej problem w tego typu sytuacjach widzę, kiedy już te ograniczenie jest zlokalizowane? No to ludzie chcą po prostu usprawniać poprzez od razu wydawanie pieniędzy. Pierwsze, co się tutaj narzuca, zatrudnijmy w takim razie nowych testerów, jak brakuje. Product owner na przykład nie ogarnia, zatrudnijmy mu asystentkę. No i, no i tutaj ja bym powiedział, że być może jest to jakieś rozwiązanie na później, ale warto, yy, warto zaczynać od usprawnień bezkosztowych. No i teraz w tym kroku właśnie eksploatacja ograniczenia to oznacza takie odszlamienie rury. Gdybyśmy sobie znowu wyobrazili te połączone rury, musimy znaleźć najwęższą rurę. W tym przypadku jest to ta przepustowość testerów i musimy tam, no tak metaforycznie <laughs> mówiąc, odszlamić ją, wpuścić kreta, yy, taką spiralą zakręcić. Musimy przede wszystkim zrobić porządek, ale porządek właśnie punktowo, tam gdzie występuje to ograniczenie. No i teraz jakby to mogło wyglądać w przypadku testerów? No na przykład no możemy W I P limity zrobić na ich pracę. Oni tam mieli gdzieś, no nie wiem, z czterdzieści zadań równocześnie otwartych, no to ich efektywność była naprawdę słaba. Możemy ustalić limity, jedno zadanie naraz. Możemy stworzyć pewnego rodzaju standardy dla testerów, tak żeby nie musieli niepotrzebnej roboty, żeby nie musieli wykonywać niepotrzebną robotę, żeby nie musieli za każdym razem pisać programistów, ale o co chodzi tutaj? Można wprowadzić pewnego rodzaju standardy. Można usunąć jakieś kompletnie niepotrzebne spotkania dla tych ludzi. Rzeczywiście okazywało się, że tam raz w tygodniu na coś chodzili, co w zasadzie kompletnie nie przynosiło nikomu wartości. Jakieś takie po prostu formalne spotkanie. Więc bezkosztowo można od razu coś już usprawnić. No dobra, jeżeli wykonaliśmy już w ramach drugiego kroku działania, zrobiliśmy tutaj w ograniczeniu pewnego rodzaju porządek, no to mogą się zdarzyć tutaj dwie rzeczy. Po pierwsze, mogło się okazać, że to ograniczenie przestało być już ograniczeniem, że no ta najbardziej zatkana rura przestała być najbardziej zatkana, no to teraz inna rura jest już najbardziej wąska. Więc ograniczenie pojawiło się gdzieś indziej. Musimy tutaj mieć świadomość, że zawsze istnieje jakieś ograniczenie. Gdyby nie było ograniczenia w systemie, no to byśmy mieli no, osiąganie celu na poziomie nieskończoność. No a tak w zasadzie zazwyczaj nie występuje, w zasadzie nigdy.
No i teraz drugi case, jaki mógł tutaj nastąpić. Po tym kroku ograniczenie dalej jest ograniczeniem. Udało się je w pewien sposób usprawnić, ale nie na tyle, żeby pojawiło się gdzieś indziej. No i w tym przypadku musimy przejść do kroku trzeciego. Krok trzeci mówi tak: podporządkuj wszystko ograniczeniu. No i teraz, co ja widzę bardzo często, że w momencie, kiedy jakieś, jakieś, nie wiem, jakieś osoby czy jakieś zasoby są ograniczeniem, bardzo często robią rzeczy, które mógłby robić ktoś inny. No i tutaj w tym przypadku testerzy no, wykonywali robotę, którą, którą równie dobrze mogli od nich częściowo wziąć testerzy. No i tutaj taki kanbanowy swarming jest świetnym rozwiązaniem. No i ja nawet słyszałem od programistów tutaj, no ale przecież my nie będziemy tak wydajni jak testerzy. Testerzy są od nas lepsi, a poza tym nie będziemy w tym czasie kodować. No i ja im tutaj postarałem się jak najszybciej uświadomić, no więc choćbyście teraz kodowali dziesięć razy szybciej, tak długo jak testy nie przyspieszą choćby odrobinę, wy jako zespół będziecie dostarczać dokładnie tyle samo. Ktoś nawet użył tutaj takiego, takiej, takiej metafory, że no my będziemy wozili cement Ferrari. No tak, jeżeli cement jest ograniczeniem, to warto go wozić Ferrari. Nawet paradoksalnie, gdyby teraz programiści nie zwolnili pracy, jeszcze bardziej by to mogło zapchać testerów, bo no, ta robota zaczęła po prostu w tym systemie gnić. Po prostu już po, po miesiącu, jak zadanie było gotowe do testów, no to już ci testerzy później jak do niego siadali, no okazywało się, że rzeczywistość y, po drodze się y, zmieniała. No i to chyba tyle, jeżeli chodzi o ten krok. Co jest tutaj bardzo istotne. Dwa ostatnie kroki, które Wam przedstawiłem, czyli eksploatacja ograniczenia i podporządkowanie wszystko ograniczeniu, to są optymalizacje, które nie wymagają w ogóle najczęściej kosztów. No i teraz jest to istotne z dwóch, z dwóch względów. No po pierwsze, nie wydajemy więcej pieniędzy, to jest, to już jest dobre samo z siebie, ale co jest istotne, o wiele łatwiej uzyskać zgody na tego typu, tego typu zmiany. One są łatwiejsze, szybsze. W zasadzie najczęściej możemy je wykonywać od ręki. Dostajemy od razu zielone światło. No i teraz, jeżeli nowy Scrum Master czy nowy konsultant, ktokolwiek wejdzie do organizacji i w zasadzie za darmo jest w stanie od razu coś porządnie usprawnić, no to to jest mega buy-in. Od razu taka osoba zyskuje bardzo, yy, bardzo silne wsparcie, bardzo silne zaufanie. No i tutaj, podobnie jak w przypadku kroku drugiego, po trzecim może się okazać, że ograniczenie już jest gdzieś indziej. Jeżeli mimo wszystko nie udało nam się tego ograniczenia usunąć, no to lecimy dalej. I teraz dopiero wchodzimy w inwestycje kosztowe. Krokiem czwartym jest wzmocnienie ograniczenia. Tutaj dopiero wydajemy kasę. No i co? No i tutaj w zasadzie myślę, że to nie ma jakiejś większej filozofii. No trzeba po prostu zatrudnić dodatkowe osoby, zainwestować w serwery, jeżeli ich oczywiście nie było wcześniej, być może nawet w jakąś automatyzację. Co jest istotne, nie zaczynamy od czwartego kroku, jest to kolejny element. No i teraz krok piąty jest tutaj być może lekkim zaskoczeniem, ale musimy sobie uświadomić, że no, my pracujemy z ludźmi. No, ludzie nie są tak racjonalni, jakby nam się wydawało.
Pracujemy z kulturą firmową. No i może się okazać, że ok, usunęliśmy ograniczenie, wszystko jest ładnie, pięknie, ale z czasem ono może wrócić. Ludzie mają swoje nawyki, kultura ma swoje nawyki. Więc y, następny krok mówi, nie daj się inercji, nie trać pędu. Czyli trzeba po prostu mieć tutaj świadomość, że to ograniczenie w każdej chwili może wrócić i nie możemy na to pozwolić. Chciałbym przypomnieć tutaj jeszcze jedną kwestię, że za każdym razem, kiedy próbujemy to ograniczenie zwalczyć, właściwie kiedy uda nam się je pokonać, poszerzyć, ono zawsze pojawi się gdzieś indziej. I my musimy jak najszybciej sobie z tego zdać sprawę w naszych usprawnieniach, no bo po pewnym czasie usprawnianie testów, które już by były no, dużo bardziej przepustowe niż, niż na przykład programiści, no to w zasadzie byśmy dokonywali już teraz lokalnej optymalizacji, zło największe, tak zwany czubcik. Więc jak najszybciej trzeba mieć świadomość, że, że to ograniczenie się gdzieś przesunęło, no i po prostu je od nowa zlokalizować. Jeżeli chodzi o ten odcinek, to tyle. Jeżeli Ci się podobało, zostałeś zainspirowany, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania albo pomysły na usprawnienia, zapraszam do komentowania. Dziękuję.